Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, niedziela. Likwidacja szkodnictwa gospodarczego i spekulacji doprowadzi do podwyższenia stopy życiowej świata pracy. Gospodarczy program rządu przedstawiony Sejmowi przez ministra Minca. Rząd występuje z programem, który w grupie skarbowo-podatkowej ma na celu drenowanie nadmiernych dochodów w mieście i na wsi. Temu celowi służy ustawa o nadzorze nad wymiarem i poborem podatku gruntowego, ustawa o obywatelskich komisjach podatkowych i lustracjach społecznych. W grupie zarządzeń mających na celu stworzenie możliwości ujścia dla nagromadzonych kapitałów prywatnych rząd występuje z ustawą o ulgach dla kapitałów w sektorze prywatnym i ustawą o popieraniu nowego budownictwa. W grupie zarządzeń o organizacji i kontroli handlu rząd przedstawia Izbie projekt ustawy o zezwoleniach na prowadzenie przedsiębiorstw handlowych i zawodowych, wykonywania czynności handlowych oraz ustawę o nadzwyczajnych pełnomocnictwach dla rządu w zakresie zwalczania drożyzny i nadmiernych zysków w obrocie handlowym. Chleba nam nie zabraknie, Warszawa. Na pytanie, jak przedstawia się sprawa wyżywienia na przednówku, czy grozi nam głód, czy wahanie cen na zboże może być dowodem braku chleba, wiceminister Droźniak odpowiedział na wczorajszej konferencji w Ministerstwie Skarbu. W ciągu kilku dni ceny na zboże wzrosły o pięćdziesiąt procent. Czy to dowód, że zjedliśmy w kilka dni połowę zapasu naszego zboża? Nic podobnego. To spekulacja hulała, spekulacja w swej najczystszej formie. Rząd nie mógł się temu przyglądać bezczynnie i dlatego uchwalił nadzwyczajne środki działania. Możemy spać spokojnie, chleba nam nie zabraknie. Krzepnie przymierze polsko-czeskie, Kłodzko. Zacieśniające się więzy przyjaźni polsko-czeskie przejawiają się w coraz częstszych wizytach przedstawicieli obu narodów w miejscowościach przygranicznych. Jeszcze w dniu Święta Zwycięstwa dla zadokumentowania radości obu narodów miało miejsce spotkanie przygraniczne w Słonym grupy sąsiadów z powiatu Nachodu i Chronowa z przedstawicielami powiatu kłodzkiego. W dniu osiemnastego maja na zaproszenie Czechów udała się wycieczka polska do Nachodu, gdzie w przyjaznym nastroju nastąpiło bliższe zapoznanie się sąsiadów przygranicznych powiatów.
Wyrudziałe połacie chwastów nie straszą oka postępy akcji siewnej w powiecie szczecińskim. Powiat szczeciński posiada ogółem dwadzieścia tysięcy hektarów ziemi ornej. Administracyjnie ziemia ta podzielona jest pomiędzy sześć gmin wiejskich i dwie gminy miejskie. Zboża i nasiona zostały rozdzielone pomiędzy osadników przez komisje gminne powołane w tym celu. Dużym utrudnieniem w akcji siewnej jest brak samochodów do rozprowadzenia nasion oraz brak siły pociągowej do obróbki pól. Z przyznanych powiatowi siedmiu traktorów tylko cztery wzięły udział w pracach na roli. Białogard. Szczepienie przeciwdurowe. W dniach od pierwszego czerwca do piętnastego lipca zostanie przeprowadzone szczepienie ochronne przeciw durowi brzusznemu, któremu podlegają wszystkie osoby urodzone w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Równocześnie wraz ze szczepieniem przeciw durowi przeprowadzone będą szczepienia przeciw ospie, któremu podlegają dzieci od pierwszego roku życia. I wszystkie te osoby, które dotychczas nie były szczepione, za niepoddanie się szczepieniom grożą wysokie sankcje karne. Ogłoszenia drobne. Oficer rezerwy, czterdzieści pięć lat, samotny, handlowiec, spółdzielca, szuka jakiejkolwiek pracy.